Hej, w tym odcinku pokażę Wam nowości od LEGO na 2026 rok. Więc zacznijmy od serii Technic, w której naprawdę dużo się dzieje. Więc nie cackajmy się i wlatujemy z tematem naprawdę grubo, ponieważ na sam początek wlatuje Porsche GT3 R Rexy, które jest naprawdę niesamowite. Zestaw wychodzi 1 stycznia i cena katalogowa jest aż 630 zł. Wielkości samochodu na razie nie znamy, ale około będzie miała 40 cm, więc będzie większa od modeli, które są dotychczas i ma 1300 elementów. Kolejny zestaw to Bugatti Chiron Pur Sport, który ma 771 elementów i jego cena katalogowa będzie 290 zł. Wielkość auta to 29 cm. Na to półrocze LEGO daje nam naprawdę dużo samochodów z Technic, ponieważ jeszcze będą aż dwa i ostatni jest według mnie najlepszy, więc lećmy do trzeciego. A trzeci to piękny G82 M4. Oczywiście chodzi o BMW. Samochód będzie miał 747 elementów i kosztować będzie około 250 zł, a jego wielkość to tak około 30 cm. No i ostatni z supercarów to ten piękny Ford GT40. Ten Ford jest bardzo podobny do tego Forda, co był parę lat temu, lecz tamten jest większy, ponieważ ma 40 cm, a ten 30. Ford będzie miał prawie 800 klocków, a jego cena katalogowa to 330 zł. Następne to także auto, lecz już nie sportowe, a górskie, czyli Rubicon. Zestaw ma 723 elementy i ma kosztować około 250 zł. Wymiary to zapewne 26 cm. Kiedyś w 2021 roku już LEGO wyprodukowało Jeepa Rubicona, który był żółty. Następny zestaw także niesamowity to rakieta NASA. Zestaw jest naprawdę świetny, a jego wysokość to aż 70 cm. Co ciekawe, jeżeli pokręci się korbą, to budowla zrzuca swoje mniejsze rakiety. A cena nie jest jakaś wielka, ponieważ będzie 265. Następnie według mnie już znacznie gorzej, ponieważ wchodzą dwa Monster Jamy, którymi ja w ogóle się nie ciekawię i w cenie to 130 zł. Następnie to już tragedia, ponieważ wychodzą takie dwa pomniejsze zestawy po 45 zł i jeden polibag. Myślę, że to tyle z Technika, więc przechodzimy do kolejnej serii. Okej, teraz seria Icons, czyli moja ulubiona seria i teraz w tym półroczu się naprawdę dużo dzieje, zobaczcie sami. Więc pomyślałem, że nie będę owijać w bawełnę, tylko od razu lecimy z grubym tematem. Oto według mnie najlepszy zestaw z tego półrocza. A zestawem tym jest, uwaga, Dom Crillów. Jak pewnie większość z Was wie, ponad tydzień temu wyszedł piąty, już ostatni sezon Stranger Things, więc i LEGO postanowiło wypuścić coś na jego cześć. No ale wracając do zestawu, zestaw jest naprawdę duży, ma prawie 2600 elementów i pochodzi z czwartego sezonu Stranger Things. Zestaw ma aż 50 cm długości, więc jest duży i naprawdę jest niesamowity. Może cena katalogowa jest duża, bo aż 1280, ale myślę, że jak pół roku poczekacie, to stanieje do 1000 lub nawet niżej. Zestaw ma bardzo ciekawą funkcję, jaką już widać na obrazku, że jeżeli go się rozłoży, to wygląda, jakby się rozpadał, tak jak w serialu. Środek też jest niezły, ponieważ mamy trzy pokoje, jadalnię, korytarz i ścianę, przez którą można przechodzić na drugą stronę. Figurki też są naprawdę niesamowite, ponieważ mamy Vecnę, mamy Nastkę w stroju z piątego sezonu, Max, Mike'a, Willa, Lucasa i parę innych także ciekawych. Takich jak na przykład Steve, Holly, Dustin czy Nancy. Więc tak jak mówiłem, zestaw jest naprawdę niesamowity i nie zdziwcie się, jeżeli za niedługo na moim kanale pojawi się filmik, jak go układam. Co jest super, to jest też to, że jeżeli kupi się ten zestaw w dniu premiery, co u mnie akurat się chyba nie wydarzy, to dostajemy gratis zestaw stacji radia z Hopperem i Joyce. Zestaw ma 234 klocki, a jego cena to 275 zł. Choć myślę, że za pół roku będzie dużo wyższa, ponieważ to jest gratis. Następny zestaw to ulica Handlowa, która też jest naprawdę niesamowita. Zestaw będzie miał 3456 elementów i będzie kosztował 1130 zł. Kamienice będzie można dołączyć do innych kamienic, tak jak wcześniejsze. W zestawie jest 7 figurek, które są ciekawe. A zestaw będzie miał 3 piętra w jednym budynku, a w drugim 2. Następnie mamy mniejszy zestaw, czyli zabytkowy samochód z parady, który będzie miał 243 elementy. Cena katalogowa to 110 zł, ale jeżeli się kupi jakikolwiek zestaw powyżej 650 zł, to go dorzucają gratis. Następnie mamy jesienny ogród z chatką, który będzie kosztował 500 zł i jest ciekawy, ponieważ to jest kolejna diorama. Zestaw ma 1102 klocki i żadnej figurki. Następnie mamy zestawy, które ich nie ma jeszcze oficjalnie, ale jeden to Golden Retriever, który ma lekko ponad 2000 klocków, będzie kosztował 500 zł. Potem diorama z Ganondorfem, który będzie miał lekko ponad 1000 klocków. Następnie to na pewno będę miał za zestaw, który ma 538 klocków za 300 zł.
Popiersie Saurona z Władcy Pierścieni. Następnie bolid Ferrari i Michael Schumacher, czyli coś w stylu jak był z Senną i Williamsem za 350 zł. Oraz ostatni, czyli Ford T za około 500 zł, który będzie miał lekko ponad 1000 klocków. Ok, więc to tyle z serii Icons, więc przechodzimy do Speed Champions. Ogólnie to większość zestawów ze Speed Champions 2026 można już kupić, a takich na przykład jak pierwszy zestaw, czyli bolid F1 z filmu F1, który ostatnio był w kinach. Zestaw będzie miał prawie 270 klocków, a jego cena katalogowa to 120 zł. Bolid ma figurkę Brada Pitta, który występował w filmie. Następny zestaw to także Formuła 1, czyli F1 Academy, który według mnie jest dosyć średni, bo nie czuję w ogóle tego klimatu. Zestaw ma 201 klocków, a jego cena katalogowa to także 120 zł. Następnie z Formuły 1 to jeszcze mamy F1 bolid Audi, choć nie mamy niestety jeszcze jego zdjęć. Zestaw też zapewne będzie kosztował 120 zł. Następnie mamy zestaw z numerem 30734, o którym nic nie wiemy, tylko tyle, że będzie miał 58 części i będzie polibagiem. Następnie zestaw skierowany do młodszych, czyli Zygzak McQueen. Zestaw ma 270 klocków i także ma kosztować 120 zł. Następnie zestaw, który będzie miał aż 357 klocków, a jest nim DeLorean z filmu Powrót do przyszłości. Według mnie zestaw jest naprawdę fajny, ponieważ jest dobrze zbudowany. Ja lubię ten film, więc fajnie, że LEGO wypuściło go w tak tańszej wersji, a nie tylko z Icons. Auto można kupić za 120 zł i co jest ciekawe w tym zestawie, to to, że można koła podwinąć tak, jak było w drugiej części, że on nie musi tylko jeździć, a też latać. Następny zestaw to Bugatti Chiron Gran Turismo, który z wyglądu nie jest zły, ale też nie jest najlepszy. Za 284 części trzeba będzie zapłacić 120 zł katalogowo. Następnie ciekawym zestawem będzie Ferrari SF90XX. Zestaw ma 339 elementów i jego cena to 120 zł, jak za wszystkie Speed Championsy. I na sam koniec tej serii mamy McLarena W1, który ma 284 elementy i będzie kosztował 120 zł. To był ostatni zestaw z serii Speed Champions i przechodzimy do ostatniej w tym odcinku, czyli Star Wars. Zestawów jest naprawdę dużo, a zacznijmy od tego małego polibaga za 17 zł.
Później mamy kolejnego polibaga, którego nie ma zdjęć, a następnie jest skuter Mandalorianina za 43 zł, który będzie miał 58 elementów. Zestaw posiada dwie figurki, Mandalorianina i Grogu. Jeszcze warto zwrócić uwagę na nowy wygląd pudełek ze Star Wars, które przedstawiają Grogu i Mandalorianina. Kolejny bardzo ciekawy zestaw to ścigacz Coba z Cad Bane'em. Zestaw jest 7+, będzie miał 207 elementów i cena katalogowa to 130 zł, więc pewnie za pół roku będzie kosztował około 85. W zestawie znajdują się dwie figurki, Cad Bane i Cobb. Następnie mamy zestaw AT-AT za 290 zł, który będzie miał 525 elementów. Potem mamy statek typu Venator, który będzie miał 643 elementy i będzie kosztował 360 zł katalogowo. Potem znowu zestaw dla młodszych za 85 zł Dom Grogu, który ma 107 elementów. Następnie mamy zestaw z serii mechów i tym razem mamy mech Clone Troopera. Zestaw katalogowo będzie kosztował 65 zł i będzie miał 151 elementów. Następnie zestaw za 85 zł i który będzie miał 116 elementów, czyli Bitwa o Mandalore, który jest naprawdę ciekawy ze względu tylko na figurki, ponieważ jest ich tam aż 4 i to bardzo ciekawe. Potem mamy zestaw BB-8 za 400 zł, więc według mnie cena jest naprawdę wygórowana. Zestaw ma mieć prawie 570 elementów i 67 cm wysokości. BB-8 będzie poruszał głową oraz tułowiem za pomocą pewnego mechanizmu. I to był ostatni zestaw, który na ten czas wiemy, jak będzie wyglądał, a kolejny to jest T-Advanced Dartha Vadera, taki sam jak był w 2008 roku, tylko że odnowiony. Zestaw ma 473 elementy i kosztuje 330 zł. Potem mamy odnowionego X-Winga Luke'a Skywalkera za 330 zł, który będzie miał 584 elementy. Następnie mamy pojedynek w sali tronowej za około 600 zł, który zapewne będzie podobny do tego z 2016 roku, który jest teraz na zdjęciu i będzie miał prawie 1000 elementów. Kolejny zestaw za około 150 zł to Land Speeder Luke'a Skywalkera, którego było naprawdę dużo wersji. Potem za 270 zł dostajemy zestaw, który ma 440 elementów, który przedstawia trening na Dagobah, który był już parę lat temu i jeszcze wcześniej. I zestaw będzie miał dwie figurki, Yody i Luke'a. Potem dostajemy AT-ST, który będzie miał 347 elementów i będzie kosztować 210 zł. Potem za około 300 zł dostajemy kantynę Mos Eisley, której było już naprawdę sporo wersji, ale będzie miała jedynie 666 elementów, więc myślę, że to będzie coś w stylu tej z 2018.
Później mamy Sokoła Millennium za około 430 zł, który będzie miał 885 części, a sokołów było naprawdę dużo. I to jest do marca, ale spokojnie, to jeszcze nie koniec, jeszcze mamy trochę zestawów z kolejnych miesięcy. Więc za 210 zł dostajemy popiersie Jody, który będzie miało 399 elementów. Dalej za około 260 zł dostaniemy 350 klocków, z których będzie zbudowane popiersie Dartha Vadera, które zapewne będzie podobne do tego z 2019. Dalej nie wiadomo, co może być, ale coś za 170 zł i prawie 300 elementów. Kolejny zestaw za około 300 zł ma być oparty na filmie Grogu i Mandalorian, ale także nie wiadomo, co to może być. Później za około 500 zł mamy 1200 elementów, z których pewnie będzie zbudowany Brzeszczot. Później mamy za 560 zł coś, co ma 930 elementów i możliwe, że to jest AT-AT z filmu Mandalorian i Grogu. To by było na tyle z maja, a w czerwcu mamy dwa zestawy z filmu Mandalorian i Grogu. I w lipcu mamy jakiś jeden zestaw, który będzie 14+, więc pewnie coś większego. I to by było tyle w tym filmie. Obskoczyliśmy 4 serie i z Star Warsów było naprawdę dużo zestawów. Więc myślę, że za niedługo też pojawi się druga część z kolejnymi zestawami. A teraz cześć!